Witam Państwa w kolejnej rozmowie Fidei Defensor. Nazywam się Bartłomiej Ilcewicz i dzisiejsza rozmowa będzie po raz kolejny o misjach, a naszym specjalnym gościem jest pani Małgorzata Espinoza Quispe. Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Małgorzata jest, jest myślę, że na, na pewno się czuje misjonarką cały czas. Zresztą myślę, że jako chrześcijanie tymi misjonarzami jesteśmy przez całe życie. Natomiast była na misjach w, w salezjańskich dziełach misyjnych jako wolontariuszka, także tych dzieł misyjnych, między innymi w Afryce i w Peru. Proszę powiedzieć, jak to się stało, że pani została wolontariuszką na misjach, bo to chyba nie jest tak, że to się tak, powiedzmy, nie wiem, któregoś dnia wstaje i stwierdza, jest, chcę zostać wolontariuszką albo a pojadę sobie na misję. Jak to się stało? Może jakiś, to był jakiś wpływ jakichś zainteresowań czy spotkania konkretnych osób?
To znaczy w moim przypadku wyglądało to w ten sposób, że ja większość swojego życia wzrastałam w parafii salezjańskiej i tam pomagałam jako, no właśnie jako taka wolontariuszka w miejscu charakterystycznym dla dzieł salezjańskich, czyli w oratorium, do którego mogą przyjść dzieci, młodzież i tam spędzić jakoś pożytecznie swój czas. I tam pomagałam jako animatorka i jako wychowawca. No i myślę, że to był właśnie taki czas wzrastania, który doprowadził do momentu, kiedy stwierdziłam, że chcę uczynić krok dalej, chcę zrobić jeszcze coś więcej, a że bardzo często też w parafii odwiedzali nas misjonarze, to muszę przyznać, że tak zafascynowała mnie bardzo ich praca i zawsze wydawali mi się takimi bohaterami bez peleryn. No i gdzieś to ziarenko właśnie misyjne powoli, powoli kiełkowało, aż po skończeniu studiów stwierdziłam, że jak nie teraz, to nigdy. Także podpytałam, dowiedziałam się i udałam się do Salezjańskiego Ośrodka Misyjnego w Warszawie na właśnie takie spotkania formacyjne przygotowujące do, do wyjazdów na misję.
Mhm. I jak długo trwały takie spotkania? Jak w ogóle trwa, jak długo trwa przygotowanie do, do takiego wyjazdu na misję? Czy to, czy to trzeba się jakoś strasznie długo przygotowywać, nie wiem, kilka lat na przykład, czy musi być jakieś sprawdzenie się na jeszcze jakichś innych misjach albo w innym miejscu, żeby być gotowym na wyjazd na misję?
Mhm.
Mhm. Cykl formacyjny w Salezjańskim Ośrodku Misyjnym to jest rok. To jest cykl dziesięciu spotkań. Natomiast to jest też właśnie taki czas indywidualnego rozeznawania. I może być tak, że po roku takich spotkań ktoś stwierdzi, że to nie jest jeszcze jego moment, że chce, pragnie wyjechać na misję, ale potrzebuje jeszcze czasu, żeby się na przykład lepiej przygotować. Czy duchowo, czy tak po ludzku po prostu. Także bywają takie sytuacje, że ktoś rzeczywiście przygotowuje się do tych misji dłużej. Natomiast takie tradycyjne um, przygotowanie to jest dziesięć spotkań w ciągu roku.
Mhm. I pani była już gotowa. Czyli na przykład tak, po tych dziesięciu spotkaniach jestem już gotowa wyjeżdżać na misję.
Tak mi się wydawało. Oczywiście nigdy nie wiemy do końca, czy jesteśmy gotowi. Tak naprawdę e, nigdy nie jesteśmy się w stanie przygotować w stu procentach na to, co nas na misjach spotka. Natomiast rzeczywiście jakby dostałam zielone światło i też poczułam, że chcę, chcę spróbować. I natomiast no gdzieś tam to ziarenko niepewności było, dlatego um, ośrodek misyjny um, w Warszawie ma, że tak powiem, dwie opcje wyjazdów misyjnych. To są albo tak zwane wyjazdy krótkoterminowe, które trwają różnie, od, z reguły od, od miesiąca do dwóch, trzech miesięcy, lub wyjazdy długoterminowe, czyli roczne. A ponieważ właśnie to wspomniane ziarenko niepewności jeszcze we mnie było, więc zdecydowałam się na wyjazd krótkoterminowy.
I to była Afryka.
I tak, wysłano mnie do Afryki, do Zambii dokładnie, do małej, do małej wioski na północy Zambii. No i po tej misji dwumiesięcznej wróciłam do Polski i tak stwierdziłam, że chcę, chcę wyjechać na rok, że
Ale nie wróciła pani do Afryki, tylko wybrała Amerykę Południową. Czy to jest tak, że ktoś inny wybiera?
to jest tak, że jesteśmy posyłani. Częścią również formacji naszej jest jakby pokazanie nam, że jako wolontariusze mamy być przede wszystkim dyspozycyjni. Mamy pragnienie służby na misjach, natomiast to nie nam jest do końca wybierać, gdzie będziemy pracować. Jedziemy tam, gdzie jest potrzeba. Oczywiście bierze się pod uwagę nasze predyspozycje, umiejętności i tak dalej. Natomiast ja się całkowicie oddałam do dyspozycji i właśnie stąd ta Afryka na początku, chociaż nigdy, szczerze powiem, mnie tam nie ciągnęło. Natomiast był to bardzo piękny czas, bardzo owocny. Wspaniale go wspominam i po powrocie byłam przekonana, że no, mam już ten język angielski, znam Afrykę w pewien, w pewnym stopniu, więc zapewne na rok również zostanę posłana do Afryki.
Mhm.
Mhm. A tu się okazało, że, że Peru.
No ale gdy tak, przyszedł moment rozmów.
Wyprzedzam może troszeczkę, ale, ale tak, tak było.
Mhm.
Proszę opowiedzieć właśnie, jak to było z tym miejscem. Czy w jakie miejsce pani została posłana, gdzie była na misji, jak, na czym ta misja polegała?
Mhm. Zostałam posłana do miasta Piura na północy Peru, w regionie pustynnym u wybrzeży oceanu. I tam pracowałam, byłam posłana z koleżanką, także byłyśmy dwie, pracowałyśmy tam razem w placówce misyjnej, która miała wiele wymiarów, natomiast naszym zadaniem była praca właśnie w charyzmacie salezjańskim, czyli praca z dziećmi i młodzieżą. Organizowaliśmy im różne zajęcia, przede wszystkim pomoc codzienna w nauce, no i różne zajęcia sportowe, edukacyjne. Tak naprawdę celem tego wszystkiego jest to, aby dzieci spędzały tam bezpiecznie i pożytecznie swój czas. Dzielnica nie jest właśnie zbyt bezpieczna, także sam fakt, że były tam z nami, było dla nas jakby najważniejsze, bo były tam z nami bezpieczne. Natomiast oczywiście pomoc w nauce, właśnie rozwijanie ich talentów. Także taka codzien-, codzienne bycie z nimi.
Ale, ale jaka to była nauka? Bo właśnie, bo nauczyła się pani, znaczy nauczyła, wyjechała z językiem angielskim do Afryki, ale w Peru chyba musiała pani się spotkać z innym językiem.
Mhm.
Czy to była nauka w języku angielskim, czy w jakimś innym?
No, szczerze powiem, że tam angielski uczą się w szkołach, natomiast nie znają go tak naprawdę. Ja znałam też język włoski i dla mnie było to wielką pomocą. Trzeba było po prostu się szybko nauczyć. Ale my zawsze mówimy, że z dziećmi, z dziećmi można mówić językiem miłości. Także tak naprawdę powiem, że na początku to nie była jakaś duża bariera, fakt, że tego języka się nie zna. Najważniejszy był ten czas, to bycie z nimi. Forma pomocy zawsze jakaś się znalazła, jakoś, jakiś się sposób zawsze wymyśliło, a język też przyszedł z czasem.
Mhm. Jacy to są ludzie w Peru? To znaczy, no, miała pani do czynienia przede wszystkim i, i jakby posługiwała wśród dzieci, no ale na pewno też to był kontakt z rodzicami, z osobami dorosłymi. Jacy są ludzie w Ameryce Południowej? Nawet przez pryzmat tego, e, tych pani kilku miesięcy w Afryce. Czy, czy, czy taka różnica była widoczna?
Różnica na pewno jest, natomiast zawsze oczywiście to jest gdzieś tam jakieś indywidualne doświadczenie, ale na pewno to, czego ja się uczyłam od tych ludzi, to jest um, ogromna spontaniczność, um, takie radosne przeżywanie wszystkiego, co, co nas spotyka i ogromna umiejętność bycia wdzięcznym za wszystko. To było dla mnie niesamowite, jakby słuchać dorosłych ludzi, bardzo często właśnie gdzieś tam rodzice dzieci zagadywali, czy nawet na ulicy, słuchać, jakby widzieć, w jakich warunkach oni żyją, tak naprawdę po naszemu nie mając praktycznie nic, a jednocześnie jak bar- słuchać, jak bardzo są za to wszystko wdzięczni i jak w każdym zdaniu Panu Bogu dziękują za to, co mają. Także to była niesamowita dla mnie taka lekcja właśnie pokory i wdzięczności.
Mhm. A czy y, jako Polka pani, y, nie wiem, była jakoś specjalnie traktowana? Może, może nie specjalnie, ale w sensie takim, że y, o, ktoś jest z innego kraju, y, czy coś o Polsce wcześniej, na przykład w tym miejscu, gdzie pani posługiwała, wiedziano?
Akurat placówka, na której pracowałyśmy, jest placówką, do której systematycznie przed nami co roku byli wysyłani wolontariusze z Polski. Także te starsze dzieci już nawet kojarzyły, że Polska to jest jakiś kraj, a, a nie jakaś miejscowość w Peru i, i że gdzieś tam jest w Europie. Natomiast to też było nasze trochę taka, taka, takie zadanie, żeby tym dzieciom trochę nawet może o Polsce opowiedzieć. No ale
A o czym się opowiada, jak się mówi o Polsce? Na przykład w Peru. Czy to jest jakieś przy, na przykład, nie wiem, przytoczenie jakiejś konkretnej postaci, czy na przykład mówienie o obyczajach? Bo tak się zastanawiam, wyjeżdżam na misję i na przykład chcę coś powiedzieć o swoim kraju i teraz od czego zacząć? No bo dużo można mówić o Polsce, o różnych, o różnych miejscach, zwyczajach, ludziach i tak się zastanawiam i podpytuję, o czym można mówić i jak można mówić o Polsce właśnie w Peru chociażby.
mhm. To, co pan wspomniał, na przykład właśnie jakieś znane osoby, które wspomniane, wspomnianie, wspomnienie, wspominanie o nich, ponieważ bardzo często ludzie słyszą jakieś nazwiska, nawet Kopernik, natomiast nie wiedzą, że byli oni Polakami. Ale tutaj mówimy o pracy z dziećmi, więc przede wszystkim muzyka. Puszcza, puszczałyśmy dzieciom polską muzykę, polskie kolendy, gdy przyszedł czas świąt.
No i najważniejsze,
Czy to była taka muzyka rozrywkowa, popularna?
bardziej właśnie tradycyjną, szczerze mówiąc, puszczałyśmy. Pokazywałyśmy poloneza na przykład, <laughs> co dzieciom wydawało się strasznie śmieszne. Natomiast również mówienie o, o śniegu, co dla nich jest abstrakcją. Tam na, na święta oczywiście pojawiają się Mikołaje i, i jakieś obrazki przedstawiające śnieg, natomiast te dzieci nigdy w życiu śniegu, śniegu nie widziały, ani go nie dotykały, także takie opowieści też były dla nich bardzo bajkowe.
Mhm. Jakie doświadczenie duchowe, takie rozwojowe wywiozła pani z Peru, tak to może nazwijmy? Czy to jeszcze, czy, czy jakby przez tą misję jeszcze pani wiara bardziej się pogłębiła, albo może stwierdziła, że jeszcze to, co ja gdzieś tam przeżywałam w Polsce, czy na tych y, przygotowaniach, czy w ogóle w swoim życiu, to jeszcze był tak zwany pikuś. Ja tutaj teraz dopiero zobaczyłam, jak wygląda prawdziwe życie duchowe na przykład.
Na pewno, na pewno, na pewno był to czas wzrostu i um, powiem, że misje przewartościowują wszystko. Um, Wraca się, wraca się do kraju naprawdę z innym spojrzeniem na takie codzienne problemy, ponieważ, tak jak wspominałam, przygotowania przygotowaniami, natomiast nie jesteśmy w stanie przygotować się na wszystko. Wyjeżdżamy do, do innego kraju, do innej kultury, zderzamy się z inną mentalnością, z innego typu problemami. I myślę, że dla mnie ta misja była takim ogromnym wzrostem duchowym, jeżeli chodzi o zaufanie Panu Bogu. Przygotowujemy się, mamy jakieś plany, mamy marzenia, chcemy zrobić dużo dobrego, natomiast życie, praca na misjach to weryfikuje. I, i takie zaufanie właśnie, że ja jestem tu, gdzie mam być i chociaż nie robię tego czasami, na co mam ochotę albo co sobie wymarzyłam, że będę robić na takich misjach, to oddaję się do dyspozycji, wierząc, że to, co akurat jest potrzeba zrobić, w czym pomóc, to jest to moje zadanie i to, chociaż nie będę może tego widzieć, to wyda gdzieś w przyszłości owoce.
Mhm. A co było najtrudniejsze w tej misji w Peru?
Także
Czy to to, że pani miała do czynienia z dziećmi właśnie, no powiedzmy, no, z takich, nie wiem, trudnych miejsc, nazwijmy to w ten sposób, po przeżyciach?
myślę, że mhm. Tak, myślę, że właśnie zderzenie się jakby z rzeczywistością, z życiem tych dzieci, z bardzo często z rodzin rozbitych, Nie, bardzo często nie znających jednego ze swoich rodziców na przykład. Także to było bardzo często takie towarzyszenie im, ponieważ no, przez rok misji nie jesteśmy w stanie bardzo często im pomóc. To są zbyt głębokie problemy, to są problemy miejsca, tak, w którym one żyją. No i, że tak powiem, w ciągu roku świata nie zbawimy. Natomiast to, co właśnie zawsze było dla nich najważniejsze, to to, że ktoś ich wysłuchał i ktoś z nimi był. Po prostu ktoś je zauważył i chciał z nimi spędzić ten czas.
Mhm. I na koniec jeszcze mam takie jedno pytanie, bo y, <laughs> misje zaowocowały w Peru jeszcze tym, że na tych misjach poznała pani swojego przyszłego męża.
Także...
Czy pani może kilka <laughs> słów powiedzieć na ten temat? Czy to była właśnie, czy, czy pa, pa, państwo spotkali się na, na polu właśnie misyjnym, takiej pomocy misyjnej, czy to było tak, że jeszcze gdzieś, powiedzmy, nie wiem, po, pojechałam zobaczyć kraj i tam poznałam kogoś?
E, e, tak, rzeczywiście poznaliśmy się na placówce misyjnej, na której pracowałam. E, I, i przez dwa miesiące jakby pracowaliśmy tam wspólnie. Natomiast, że tak powiem, priorytetem <laughs> misji niekoniecznie jest nawiązywanie znajomości. Także była to właśnie taka znajomość przelotna, ale po, po, po tym, po, po kilku latach już od powrotu z misji wróciłam do Peru na studia podyplomowe. Chciałam jeszcze też i podszkolić język. No i wtedy akurat tak wyszło, że jakby studiowałam w stolicy, w Limie, i tam mój mąż mieszkał. Także udało...
Raul ma na imię, prawda?
Tak, tak, Raul. I, i spotkaliśmy się po kilku latach w ogóle nieutrzymywania kontaktu, no i gdzieś tam ta znajomość zaczęła się rozwijać.
A państwo są teraz w Polsce, prawda?
Tak, mieszkamy w Polsce.
Mhm. Czy do y, misji jeszcze wraca pani myślami, albo na przykład, nie wiem, pojawiła się taka myśl, wyjadę jeszcze kiedyś na, na misję. Może nawet teraz będę, będzie łatwiej, bo wyjadę z mężem.
No nie ukrywam, że jakby nie, jakby drzwi są otwarte. Nigdy nie można mówić nigdy. Tam, gdzie Pan Bóg poprowadzi, tam, tam, tam pójdziemy. Natomiast no, gdzieś tam te, ta, ta tęsknota za misjami ciągle jest i za takim czasem owocnym oddania się drugiemu człowiekowi. Także kto wie, nie mówimy nie.
Mhm. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Naszym dzisiejszym gościem była pani Małgorzata Espinoza Quispe, misjonarka w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące czternastego w Afryce, później w Peru, w salezjańskich dziełach misyjnych jako wolontariuszka.
ale też na co dzień architekt i nauczyciel języka hiszpańskiego. Bardzo serdecznie dziękujemy za rozmowę. Ja Państwa zapraszam także na nasze media społecznościowe, na kanały informacyjne, YouTube, BanBye, także Facebook, Twitter. Serdecznie dziękuję, wszystkiego dobrego, a Państwa zapraszam na kolejny program.
Dziękuję bardzo.